W Domu Śląskim imienia dr Łucji Staniczkowej finisaż wystawy grupy Art Giszowiec. Liderem grupy jest Antoni Długi, menadżerem Zbigniew Wójcik. Od kiedy działacie?
Działamy od listopada ubiegłego roku.
Jesteście nową grupą tu na terenie Śląska.
Całkiem nowa grupa z Giszowca. Poprzednio byłem liderem Grupy Janowskiej. W skończeniu współpracy z tą grupą na wniosek pani Barbary Mańdok, która jest radną miasta Katowice, powstała grupa.
Dość liczna.
No, w naszej grupie na dzień dzisiejszy mamy około 15 osób. Są to osoby, które albo miały już coś do czynienia z malarstwem. Jest kilka osób, które dopiero rozpoczynają malarstwo, ale pod patronatem lidera naszego Antka zauważyliśmy, że te osoby robią bardzo duże postępy, gdzie lider na każdym spotkaniu, bo mamy 3 razy w miesiącu spotkania, pokaże, jak można zmieniać kolor, jak mają malować te obrazy, zobaczyć coś innego. Nie ukrywam, że chcielibyśmy się zmieścić gdzieś tak w granicach do 20 osób. No to jest nasz po raz pierwszy finisz wernisaż naszej grupy. Kilka miesięcy temu nasz lider miał tutaj też w Domu Śląskim wystawę i w związku z tym, że mamy dobrą współpracę tutaj z Domem Śląskim, myślimy, że będziemy chcieli tutaj być częściej. Bardzo ładne pomieszczenia są i zapraszamy wszystkich tutaj na spotkania. No i bardzo dużo malarstwa również, bo od maja następni tutaj malarze mają wystawiać swoje prace.
Gdzie wasza siedziba?
Nasza siedziba jest w Giszowcu, w parku pod Lipami, w Domu Kultury.
Jeśli chodzi o członków grupy, to są ludzie doświadczeni i są ludzie, którzy zaczynają. Jak godzicie te sprawy?
Po prostu ci, którzy już są zaawansowani w malarstwie, a praktycznie nigdy nie należeli do żadnej grupy, więc ja jako lider współpracuję z nimi i dzielimy się doświadczeniami, technikami, malujemy obrazy, dzielimy się spostrzeżeniami natury, spojrzenia na otoczenie.
Pomoc się przydaje tym, którzy zaczynają malować, ale doświadczenie poszczególnych artystów, kwestia wymiany pewnych doświadczeń jest chyba bardzo cenne.
Jak najbardziej. Ja też zaczynałem malować w wieku 7 lat. Przypadkowo poznałem artystę malarza Leszka Piaseckiego, który z kolei był uczniem Jerzego Wojciecha Kosaków. On mnie nauczył od takiego brzdąca małego wszystkich technik, a właściwie to nie uczył mnie w ten sposób jako nauczyciel, ale kazał mi podpatrywać to, co on robi, w jaki sposób maluje. Nauczył mnie wszystkiego. Od gruntu, od naciągnięcia płótna na blejtam, od gruntowania po różne techniki, techniki malowania szpachlą, pędzlem, patykiem, różnymi sposobami.
Dzisiaj przygotowywanie właściwie belitramów jest ułatwione, bo można kupić gotowce, a kiedyś się samemu robiło to wszystko, nie?
Tutaj Antek również tą technikę chce pokazać naszym artystom, którzy byli zaskoczeni, że jednak można coś takiego robić, gdzie Antek mówił, że on to dawniej nie kupował nic, tylko sam sobie to przygotowywał. Więc jest sporo tutaj u nas takich osób, które już po 40-50 lat malują. Mamy tam w grupie chyba 4 albo 5 osób, które powiedzmy są początkujące, ale już daliśmy kilka obrazów na licytację, no osiągnęły też już kilkanaście tysięcy złotych, za które można było wylicytować te obrazy.
Generalnie rzecz biorąc, to doświadczenie w malarstwie i dochodzenie do pewnych technik na pewno pomaga, bo nie zawsze teoria idzie z praktyką w parze. Jednak trzeba nad tym pracować, trzeba samemu doświadczać.
Dokładnie. Ja zawsze mówię, że pewna doza talentu musi być, ale praca, praca i ćwiczenia czynią mistrza. Bez tego nie ma nic. Trzeba po prostu dziennie te 2, 3, 4 godziny poświęcić na malowanie, na malarstwo. Bo bez tego i bez pracy nic się nie zrobi.
Nie ma co łatwo.
Niedawno byliśmy we Francji tydzień, gdzie chcemy zorganizować plener dla naszej grupy i planujemy na wrzesień wyjazd do Francji, aby pokazać się tam. No nie ukrywam, że troszeczkę niektórzy byli zaskoczeni, że tak w krótkim czasie udało nam się już wyjechać za granicę i mieć kontakty z artystami z Francji. Jesteśmy zaproszeni do osoby, która jest Polką, która tam maluje od prawie 30 lat i myślimy, że będziemy podtrzymywać tą tradycję, że co jakiś czas będziemy wyjeżdżać, chcieli wyjechać za granicę na jakiś plener, albo gdzieś troszeczkę dalej, albo tutaj bliżej. Plenery, które w tym roku już mamy zaplanowane, 18 maja plener na Ligocie i 25 maja w parku u nas na Giszowcu. Także zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie, gdzie każdy będzie mógł spróbować swoich sił pod wodzą Antoniego Długiego, naszego lidera.
Jeśli by ktoś chciał się do waszej grupy zapisać, przyłączyć, to z kim się ma kontaktować?
Można się kontaktować albo ze Zbyszkiem, z naszym menadżerem, albo tak samo bezpośrednio ze mną. I osoby, które chciałyby przystąpić do naszej grupy, muszą pokazać nam nasze prace. Bo bez tego nie przyjmujemy w ciemno, bo już mamy doświadczenia takie, że każdy by chciał coś malować, ale niestety nam chodzi o wysoki poziom naszych obrazów.
No i oby ten poziom był zachowany, utrzymany i żeby wam się ta grupa rozwinęła bardziej, a przede wszystkim w twórczości. Dziękuję bardzo, a przypomnę, że rozmawiałem z liderem grupy Art Giszowiec Antonim Długim i menadżerem grupy Zbigniewem Wójcikiem. Dziękuję panom.
Dziękuję.
Dziękuję.